Dzień dobry widzowie, dzisiaj znowuż z Aleksem jesteśmy i będziemy testować lifehacki kuchenne. Mamy przygotowane osiem lifehacków i zobaczymy, czy są one faktycznie przydatne, czy któreś z nich będziemy używać w naszym życiu, czy jednak okażą się totalnie bezużyteczne i będą po prostu spoko albo nie będą działać. Zanim przejdziemy do testowania, subskrybujcie, zapraszam na nasze Instagramy i zostawcie lajka, a my bez zbędnego przedłużania zaczynamy.
Ja ogólnie nie jestem fanem lifehacków w kuchni.
Oho!
Kocham nóż.
Kochasz nóż.
Kocham nóż i nożem da się zrobić wszystko praktycznie.
A nóż widelec.
A nóż widelec.
Się okaże, że coś będzie fajne.
Dokładnie.
Oglądamy.
Mhm.
Okej, to jest faktycznie irytujące, że kupujesz nowy garnek i chcesz coś ściągnąć i zostaje ten papierek.
Mhm. Ale nie wierzę w to, że to działa.
No przekonajmy się.
Nie ma opcji. I co, że niby taśma? Zwyczajna taśma?
No taka taśma może być problem. Ja zobaczę, czy nie mam grubej, wiesz?
Może być problem. <laughs> Ale wydaje mi się, że na filmiku była właśnie taka. Okej, okay, gruba jest, racja, racja.
Nie no, gruba. Gruba jest taśma. Teraz tak, widzowie, zamiast y, garnka mamy słoik. I powiecie, halo Paweł, o co chodzi? Mamy tu przyklejoną taką naklejkę, ale też ta naklejka jest, uważam, że bardzo podobna do tych garnkowych.
Mhm.
Jak ją odklejasz, potrafi ci zostać, o widzisz?
Oj, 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 oj. Mm.
Lipa ci zostaje.
Brzydko zostaje, no.
Testuj.
Dobra, musimy znaleźć końcówkę taśmy. Nienawidzę tego robić.
No to jest zawsze takie...
Masz patent?
Tak, no. Pokazać ci mój patent?
Ja lecę paznokciem tak i czuję, kiedy jest dziurka.
To ja robię inaczej czasami, ale to jest patent, który nie polecam wam go używać. Robisz zębami nowe.
Ciekawy lifehack, nie użyję raczej.
I bardzo dobrze. I dupa.
Testujemy lifehacki w kuchni.
Tymczasem.
Lifehack numer jeden nie działa.
Do dupy ta taśma jest jakaś.
Ja wezmę drugą w ogóle może, co?
Czekaj, czekaj, mam. A, widzisz, mój lifehack zadziałał.
Słuchaj, bo ja tu mam taki fajny kawałek taśmy, który jest od razu gotowy.
No, ale to jest malutka taśma.
Myślisz, że to będzie różnicę sprawiało?
No ta klei mocniej. Ej, ta taśma nie ma końcówki. O, czekaj, znalazłem.
Na pierwszy ogień ta.
No ta pójdzie łatwo.
No.
To jest po prostu odklejone z jakichś jabłek.
Według mnie ona nie zejdzie, mówię ci.
Uwaga, uwaga. Zeszła.
O kurde.
Dawaj dużą.
Ta nie zejdzie, nie ma opcji.
Teraz tak, czy ja ją tak... O, zobacz, wejdę na szerokość.
O tu.
Dawaj ją całą. Teraz ją ładnie tak popieścimy, przykleimy.
Jeśli to zadziała, to jest game changer, naprawdę.
Dawaj. Dobra, ale poczekaj. Ładnie ogólnie zeszło.
Ładnie.
Co jak zrobimy to drugi raz?
Drugi raz, ten klej jest za mocny.
No bo właśnie coś takiego jest mniej więcej na garnkach, nie?
Mhm. Taki mocny klej, który zostawia jeszcze, jeszcze taki syf. Jak, jak już tą, tą naklejkę ściągniesz, to tam dalej on jest.
Tak.
Słuchajcie, powoli do przodu, może przy piętnastej taśmie uda się odkleić wszystko.
Tak. A jakby to silver tape'em zrobić?
W oczekiwaniu na silver tape'a.
Mamy silver tape'a.
Uff, tato brzmi naprawdę solidnie.
Dawaj.
Od razu? A
Bierz słoik.
może w drugą stronę jednak, co? W sensie jeszcze raz, no. Obróćmy to, <laughs> tak?
To coś zmieni?
No nie wiem, tak, tak mi się wydaje, że robiliśmy wcześniej, czy nie?
Nie.
Nie? No nie.
Nie, nie działa. Słaby lifehack.
Znaczy okej, tą pierwszą metkę zdjął, ale to jest metka z jabłka, więc to by...
Ona jest taka foliowa, ona nie jest papierowa.
Tak. To by...
Papierowych nie ściągnie.
To by zeszło po prostu paluszkiem tak od razu, nie?
Tak.
Delikatnie. A takie z garnków one po prostu trzeba je skrobać, nie wiem, na mokro, gąbką szorować, a i tak tam coś, coś zostanie jeszcze.
Tak, dokładnie tak. Więc lifehack nie zaliczony.
Jajka do góry nogami.
Wow, i masz y, ekstra cztery miejsca?
Ale czy to działa przy każdych jajkach?
Raczej tak. Wydaje mi się, że, że pudełka na jajka są bardzo uniwersalne.
Przekonajmy się. Tu mamy jajka, a jajka, żeby przetestować jajka. Ej, faktycznie mają takie dziury.
No działać będzie, no w sumie.
No spoko, czyli jak ci zostanie resztka jajek, dokupisz sobie nowe pudełko, to możesz sobie włożyć i faktycznie użyć.
Okej, no.
Aczkolwiek, jak to działa przy mniejszym pudełku? Uwaga, uwaga.
Dwa miejsca będą.
Są, no.
Ale mniejsze, ale działa.
Ale da się. Czyli jak zostanie wam resztka jajek, już chcecie kupić nowe, przychodzicie i się okazuje, o kurde, są jeszcze trzy stare, to możecie je włożyć tu i wtedy nie zajmuje wam to miejsca w lodówce. Spoko. Czy będę korzystał?
Ja raczej nie, ale trzeba o tym pamiętać, że to jest do góry nogami jednak, nie? Bo potem weźmiesz to, otworzysz i one wszystkie lecą.
No tak, no bo teraz wyciągniesz to z automatu i zrobi się tak. <laughs> I jest jajecznica na ziemi.
Znaczy, no, no wiesz, z drugiej strony jak wyciągasz jajka, jakbyś zapał też za górę, to... A nie, w sumie nie poleci. Nie no, poleci.
Nie, góra nie, góra się blokuje, zobacz. A dół jest lipa, patrz, bo chwycisz dół.
O, o wiele łatwiej o tragedię teraz, nie?
No, tu jest blisko tragedii.
No i też otwierasz jajka i masz tak.
No tak.
No nie wiem, no okej.
No musisz pamiętać o tym po prostu, nie?
Ciekawostka. Czy lifehack? Chyba nie. Ciekawostka tak.
Ale warto wiedzieć, że coś takiego jest. Możecie się pochwalić mamie.
O i właśnie teraz tutaj z tego pudełeczka wyjęliśmy wszystkie jajka. Zostało jedno, ono wchodzi tutaj, lifehack wykorzystany.
Teraz jajecznicę będę musiał zrobić, bo przez tego lifehacka dokupiliśmy dwadzieścia jajek. Przez tydzień będę jadł jajecznicę teraz. Lifehack numer trzy. Cebula. A, widziałem to.
O, ej, spoko, to wygląda mega dobrze.
To wygląda jak coś, co faktycznie będziesz używać.
Tak. I to bym użył, serio.
Widzowie, niestety nie mamy takiej obieraczki jak pan, ale mamy taką. Trzymaj.
To jest w ogóle do sera.
Tak, to jest sera, no. <laughs> Ale tym da się też normalnie obierać. A, mamy cebulę tutaj.
Jest cebulka.
No co, lecisz, nie?
To nie jest to samo. I strzelił mi teraz sok z y, cebuli na twarz. Może normalną obieraczką dałoby radę. Jeżeli macie taką obieraczkę i macie akurat cebulkę na chacie, sprawdźcie, dajcie znać.
To sprawdźcie i dajcie znać w komentarzu. Dokładnie tak. Co ona robi?
Ej, dobre, to jest fajne.
Skórka z tego. Dobra, spoko. Widzowie, jest wiele dań, do których potrzebna jest skórka z cytryny. I zawsze jest problem, jak tą skórkę wydostać. Jest rozwiązanie.
Mhm. Jest rozwiązanie, o ile działa. Mamy cytrynkę, papier do pieczenia i...
Tarka. Ja byłem tarkę, a w tym momencie to zadziała. Gratulacje, Alex. Mógłbyś zostać klaunem.
Mógłbym lecieć z tym. Czy ja lecę, ty lecisz.
Leć. No tak średnio bym powiedział. A spróbujmy na większych albo na bardziej chamskich dziurkach.
<laughs>
Te są bardziej chamskie.
Bardziej chamskie dziurki? No powiem ci, działa, dobrze działa.
Działa.
No dobra, mamy ześcik. Powiedzmy, że teraz chcesz to dać do ciasta.
No to dasz, lajtowo.
No, dało się, fajnie. I masz teraz nieuwaloną tarkę, bo... Czy jest uwalona?
Trochę jest, bo podziurawiło się.
Okej, racja.
No ale dalej to jest do spłukania, nie? To jakby nie jest duży problem.
Tak. A pokaż tą tarkę.
Właśnie, a jest duża różnica, jak to zrobisz tako? Wiesz co, musisz na tych chamskich bardziej.
Na chamskich? Dobra. No trochę jest, bo na chamskich zostaje u góry.
Ej, ale zobacz, pociekło nam ten, a guzik, guzik mamy tego, tego. Guzik mamy skórki, a w sumie się przedziurawiło.
Więc w sumie lifehack dobry.
Dobry lifehack.
A pokaż mi jeszcze raz, sorry, że tak ten, ale nie wierzę w to, że te nie są w stanie tego pociąć.
No śmiało, śmiało.
Coś tam tu robią. No też jest skórka.
Też jest skórka.
Trochę soku jest z poprzedniego tarcia, ale skórka jest.
Mhm. Mhm. Więc, no nie wiem, zaliczamy, nie zaliczamy? Skorzystałbyś?
Kurde, czy warto marnować cały pergamin papieru do pieczenia? Czy lepiej przepłukać tarkę?
Mhm.
Chyba lepiej przepłukać tarkę.
Chyba lepiej przepłukać tarkę.
Więc finalnie nie skorzystałbym. Jest spoko, działa, ale chyba bym nie skorzystał.
Tak.
Jak potrzebujecie tego giga dużo, to wtedy git.
Nie jest... Mhm. Tak, tak, tak. I wtedy też fajnie, fajne jest to, że od razu masz na tym papierze, więc możesz to przenieść, a nie musisz y, przesypać, a nie musisz, nie wiem, na talerz na przykład trzeć, nie?
Przysypać.
Ale patrz, z drugiej strony, jak korzystasz, potrzebujesz skórkę z cytryną, to zazwyczaj robisz ciasto, więc tak wykorzystujesz potem papier do pieczenia.
To racja, tutaj nam Julka, asystentka, podpowiedziała, że faktycznie zazwyczaj wykorzystujesz to do ciasta, jak y, używasz papier do tego, to potem używasz papier do ciasta.
Ma to sens.
Więc to ma sens.
Ma to sens. Mhm. Tak.
I faktycznie ma rację bytu. Tylko weź o tym pamiętaj. Taki lifehack niezapamiętany. Jest okej, ale niezapamiętany i pewnie nie będzie używany.
Mhm. Ale mi teraz ręce ładnie pachną cytrynką.
Mi też.
Nice. Uwielbiam obierać mandarynki, bo potem całe palce pachną mandarynką.
Tak. Ale to są włoszczyznę kroić na zupę.
Włoszczyznę?
Na, na zupę, a nie...
Ale no dobra, ale tam co masz seler, yy, pietruchę, marchewkę.
No. Tak. Robisz włoszczyznę do zupy? Robisz, gotujesz czasem zupę?
Czasami tak, no, ale, ale ten zapach nie siedzi mi tak bardzo jak mandarynka.
Okej, my bardzo często. No to mi siedzi fest. Dobra, mamy teraz kalafior, widzę już. Zawijamy go w ręcznik, walimy na dziurę i wychodzi kalafior. Sprawdźmy to. Poprosimy kalafior i ręcznik walony na dziurę.
Dawaj rób.
Zawijamy kalafior.
I uderzasz spodem, tak?
Właśnie poczekaj.
Mi się wydaje, że spodem. Z drugiej strony ciekawy jestem, jak ciężko jest obrać kalafior bez tego sposobu.
A nie wiesz? Chodzi o sam, chodzi o sam fakt, że wychodzą ci kawałki, nie?
Nie, bo nienawidzę kalafiora. Mhm.
Dobra, walimy go na dziurę. Możesz się wyżyć, jak pokłócisz się z żoną w kuchni.
Sok z kalafiora chyba zrobiłeś, co?
<laughs> Ej, ale działa!
<laughs>
Tak mniej więcej.
Jest okej. No słuchaj.
Waliłem go za długo. Na szczęście Ola zje, bo Ola uwielbia, także tutaj nic się nie zmarnuje oczywiście.
No i jest, no w sumie spoko. Czy ja skorzystam? Nie, bo ja nie lubię kalafiora.
Czy ja skorzystam? Nie, bo nie muszę się bić z blatem na co dzień.
Wolałbyś to zrobić rękoma.
Wolę to zrobić chyba rękoma albo nożem, no.
Chyba tak, no.
Ale na pewno trzeba to bić mniej, bo...
Bić mniej, szkoda też w sumie serwetki, bo ona jest od razu do prania.
Tak. No, out.
Out.
Ej, dzisiaj tak mocno średnio idzie póki co. I szybko też idzie bardzo.
Mhm.
No te, te lifehacki są łatwe do obalenia.
Si.
Zobaczmy, co tym razem. Balon. Na co on go nałożył?
Czosnek.
Na czosnek.
Wyrolował i spoko.
I się obrał. To nie może zadziałać. To jest ca cały czosnek.
Mm. Chociaż szczerze, no nie no patrz, bo balon jest, jest z gumy, on jest taki, wiesz, że będzie to ściągał wszystko.
No. No to fakt. Mamy czosnek.
Mamy nożyczki.
Dawaj, tylko to trzeba delikatnie, żeby Rico nie słyszał tego. Nasz pies wariuje na dźwięk balona. Dobra, nie zareagował. Wkładaj.
Teamwork.
No i co?
Tak, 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 no. Rozgniataj go.
Poroluj se trochę.
Ale to jest twarde. Nie chcę w ogóle iść, nie?
No jak czosnek.
No ale w sensie, że nie czuć w ogóle, żeby coś tam się przemieszczało.
No, ale tak dziwnie hałasowało przez chwilę.
No dobra, uwaga, otwieramy.
No nie. Pokaż jeszcze raz te, te, tego, tego TikToka. Mi się wydaje, że... Nie no, brał czosnek taki jak my.
Pełen.
Wzięliśmy. Pełen.
No oni biorą pełen ewidentnie, widzowie, testujemy tak jak oni ten. Moglibyśmy sobie dwa ząbki tu wrzucić i wtedy to pewnie zadziałało, no ale to nie ma sensu, to ma z pełnym działać.
No rozbij się, no przecież...
Coś się tam dzieje ewidentnie po tym dźwięku.
Tak.
No ale zobacz, wypadł ci jeden, jest taki...
Taki drugi.
Ej, obrany wypadł!
Tak. Trzeci obrany. Czwarty nieobrany.
Czyli taka loteria trochę.
Loteria, no.
Loteria czosnkowa, widzowie. Jaki tym razem wypadnie? Uwaga, uwaga.
Ej, słuchaj, porządne rolowanie i wydaje mi się, że jest spoko, bo zobacz, teraz tak, nieobranych mamy dwa i one są takie w sumie nieobrane, ale tak, dwa nieobrane, z czego one są blisko do obrania.
Spoko. Trzy. A nie, to skórka jest. No takie, żeby się obrał palcem.
Resztę, resztę trzeba przemyć wodą i będzie git. Wydaje mi się, że jeśli robisz danie, gdzie potrzebujesz dużą ilość czosnku, super lifehack. Obierać ząbki czosnku po kolei jest mega ciężko.
To jest tragedia. No a tu faktycznie, zobaczcie, w tym momencie ja zrobiłem dwa ruchy i mamy wszystko obrane.
No.
Przepłukasz i jest.
I, I coś najgorszego, co jest przy czosnku.
Spoko.
Okej, spoko, ja rozumiem, prawdopodobnie wiele z was powie, przecież mogę wziąć nóż i tym nożem rozgnieść czosnek i wtedy łatwo schodzi. Ale jak rozwalasz czosnek, to z niego też wychodzi sok. I ten sok zostaje na palcach i masz go potem godzinami. A tutaj wszystko jest w tym balonie.
No. Zrobiło wszystko faktycznie. Będę korzystał.
Ja też. Kolejny lifehack, dawaj go.
Oj tak. Pani płacze od cebuli. Cytryną nóż. Ej, tego chyba nie widziałem. Widziałem namoczoną szmatkę. Widziałem w tych, w goglach w, na wodę, na, do basenowych, ale nie widziałem, żeby moczyć nóż cytryną.
<laughs> Też tego nie widziałem. Może to jest jakiś kwasek, który neutralizuje ten kwas cytryny?
Z cebuli w sensie.
Z cebuli? Fajnym lifehackiem też na krojenie cebuli i niepłakanie jest to, żeby mieć ostry nóż.
Tak?
Tak, bo sok z cebuli sprawia, że ty płaczesz, ponieważ on strzela, a strzela wtedy, kiedy naciskasz na cebulę, a nie wkrajasz się w nią.
Okej, ma to sens. Ściągnę okulary dla rzetelności.
Ja też mogę się okulary ściągnąć.
No i wysmarowałem. Już mnie świerzbi trochę w nosie.
Dobra, i teraz, teraz oczy blisko. Ty no jakby, jakby jest git.
No czekaj, odświeżę nasze narzędzie trochę. Tak żeby nie było, że wiesz, że nie ma cytryny.
We, weź ją teraz w kostkę pokrój, bo to później pokroimy może nożem, który nie jest, co?
No właśnie mam taki plan. Ty no git.
No jest git.
Co jest w ogóle? Aj dobra, spoko. A czy smakuje to mocno cytryną? Totalnie. I jest ostra. To jest ostra cebula dosyć.
Mhm. No.
No, nie płakałem.
No też nie.
Umyjmy nóż.
Szczerze mi się wydaje, żebym to już zaliczył, bo ja jestem z tych osób, które płaczą na każdą cebulę.
Dobra, no to teraz mam umyty nóż. Nie jest już od cytryny. Kroję kolejne.
No i mi się powoli zbiera.
Mi też się zbiera.
Płakać może nie będę, ale...
Ja też chyba nie, ale czuję, że mi świerzbi w oczach. Czuję, że mi świerzbi, a prędzej był luz totalny.
Tak.
Więc myślę, że to jest jeszcze do zweryfikowania.
Lifehack.
O, zaraz będę płakał. Do zweryfikowania, aczkolwiek wstępnie działa.
Wstępnie tak. Dobra cebula.
A, testowałem to kiedyś.
To widziałem to kiedyś, ale nie wierzę w to.
Widziałeś to? Butelka woda.
Nie, ja w to nie wierzę.
Ja się nie będę wypowiadał, bo ja to kiedyś testowałem, stali widzowie wiedzą, bo ja kiedyś na vlogach testowałem lifehacki bardzo często. Teraz to nakrętka nasza wspaniała, nieodpadająca. Lubisz to?
Zależy.
Ja uwielbiam.
Lubię...
Najlepsze, co wymyślili w zeszłym roku chyba.
Lubię to, jak jadę samochodem i mam coś do picia, ponieważ nie muszę się, wiesz, myśleć, o, gdzie odłożyłem teraz nakrętkę, żeby zakryć moje picie, ale jak piję jogurty albo skyry, dramat, bo mam na nosie wszystko.
Okej. Jakakolwiek sytuacja, robisz tak, robisz tak. To jest giga szybkie, zarąbiste.
Mhm.
Uwielbiam. Dobra, dolewamy wody do pełna. Chyba przesadziłem z tą ilością, a może nie? No, przesadziłem z ilością wody, wiesz? Teraz będzie działać.
Okej. Będzie działać, czyli już suger- <laughs> sugerujesz, że działa.
Podejrzewam. Kurde, co ja robię nie tak? Kurde!
Dobra, a to jest lifehack do czego w sumie?
A my tego nie robiliśmy na szklance, Paweł?
Patrz, ale to się tak krwie. Nie no, robiliśmy to na butelce. Wiesz co, nie wiem, czy to nie jest kwestia tego.
A powinno to być powietrze?
Właśnie chyba nie. No nie.
Nadal jestem ciekawy, do czego to jest lifehack.
Dobra, wiesz co, bo wydaje mi się, że to jest kwestia tego korka, że go oderwałem i tu jest tak ostro.
Mhm.
Zróbmy to na szklance.
Okej. Jeżeli na tym zadziała, to wow.
Przechyl.
Nie.
Przechyl.
Nie, nie wierzę. Nie ma opcji. Ej, co jest? <laughs>
No trochę pociekło, nie? No wiadomo, bo ten papier ten.
No ale... Ej, jestem w szoku. <laughs> Jestem w szoku fest.
Nie wiem, czy nie mamy złego papieru do tego, wiesz? Albo nie wiem, czy szklanka nie jest zbyt ostra może.
Ja i tak jestem pod wrażeniem. To jest papier. Woda, woda przechodzi przez papier i to jeszcze...
A działa, nie?
To jest szklanka, to jest taki otwór, ta woda powinna polecieć puf, naraz.
Tak. A jak teraz sobie, wiesz, byś przelał wodę przez ten papier, to by przeleciała, nie? Trzyma. No teraz zaczął, wiesz, ale zacząłem tym trząść, nie?
Okej. No, ale jazda w ogóle.
No.
Ej, niesamowite. Jestem pod wrażeniem.
To jest ciekawy lifehack bardzo. No.
To jest ciekawy trik.
To jest takie zaskocz znajomego.
Zostałem zaskoczony. Ostatni lifehack.
Zobaczmy, co tu jest.
Si no terminas un paquete de medicamentos, haz como yo, corta con unas tijeras.
Przecinamy przyprawę, zawijamy ją.
Rozumiem ten lifehack. I on działa raczej. Wygląda, jakby działał.
Dobra, zawija to. A, i ten narożnik on użył, tak? Czy co?
Mhm. A nie.
No, dobra, okej, testujmy to, sprawdźmy to.
Testujemy.
O, będziemy kichać.
Pieprz czarny.
Czyli tak, odcinamy narożnik.
No, najpierw narożnik.
Teraz to. No i teraz zawijamy.
To jest naszą kieszonką taką jakby.
I teraz tą kieszonkę, widzowie, nakładamy tutaj. No jest przyprawa zamknięta.
Jest zamknięta. No.
No trzyma się, nie? Spoko!
Ogólnie spoko.
Ale
Ale są rzeczy takie specjalne do tego chyba, co?
kupujesz coś takiego. Jak dobrze znajdziesz, dwanaście takich pięćdziesiąt złotych na Allegro.
To prawda.
Raz kupujesz i masz ładnie poukładane, a nie latają ci jakieś woreczki po szufladzie.
No.
Ja wiem, że to jest lifehack, ale to jest lifehack, który jest męczący i myślę, że nigdy w życiu bym go nie użył.
Ja może użyję, ponieważ nie mam miejsca na takie słoiczki i trzymam przyprawy wszystkie właśnie w torebeczkach.
A, no chyba, że tak. Ale realnie zrobisz coś takiego? Ale nawet jak zrobisz raz po otwarciu, będziesz to robił to co każde użycie?
Nie.
Bo wiesz, o co chodzi, że spoko, po otwarciu, ale co każde użycie musisz to ściągnąć, rozwinąć, wysypać przyprawę.
No.
Znaczy, to tak, powiem szczerze, ja mam takie spinacze, które kupiłem dawno temu w jakimś Action albo Pepco. Za chyba pięćdziesiąt sztuk zapłaciłem jakieś śmieszne pieniądze. Takie spi spinacze, które po, po prostu składam to na pół, spinacz i jest bajka.
To ja na przykład robię tak, jak mam już takie używam, sypię, wkładam do szafki.
No, no i tu spinacz.
No można.
W sensie, no to jest ciekawe, ale...
Jest okej. Jak się uprzecie, to możecie użyć. I możecie też subskrybować kanał, bo to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Mam nadzieję, że film z Aleksem wam się podobał. Jeżeli tak, to napiszcie mu coś miłego w komentarzu i widzimy się, widzimy się niebawem.
O, będzie mi bardzo miło.
Pa, pa. Cześć.